Od początku meczu, od pierwszej minuty zaczęliśmy to spotkanie bardzo źle. Ja myślę, że zaszkodziły nam chyba te dwa ostatnie spotkania, które wygraliśmy i każdy myślał, że Jagiellonia to łatwy przeciwnik. Niestety Jagiellonia okazała się, że jest dobrym zespołem i na pewno jeszcze z niejednym z czołówki wygra. No cóż, jak się przegrywa pięć dwa, to jest wynik jak na, nawet na naszą ekstraklasę bardzo wysoki i normalnie trzeba się wstydzić takiego wyniku, bo myśmy przez cały sezon nie stracili tyle bramek, co dzisiaj. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, tutaj wróble ćwierkały na stadionie, że pan przed meczem y, mówił, że remis byłby w porządku w tym meczu dla pana drużyny. To była realna ocena akurat na dziś możliwości Wisły, czy trochę bardziej kurtuazja?
Ja jestem realistą i, i wiem, na co nasz zespół, szczególnie na wyjazdach, stać. I, i dlatego tego meczu się obawiałem i, i, i miałem rację.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Chciałem zapytać o okoliczności tracenia tych bramek, bo dzisiaj to po prostu była takie błędy juniorskie. No, skąd się to bierze, że, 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 że
Trudno mi powiedzieć, ja wcześniej powiedziałem, że, że myśmy w, w osiemnastu meczach stracili zaledwie jedenaście bramek, a tutaj w jednym meczu pięć bramek. Rzeczywiście, tak jak zawsze, trzeba było chwalić cały zespół za grę e, defensywną, bo nie rozróżniam tutaj defensywy samej, i, a reszta e, w, e, w, rozliczyć pozytywnie nie. Cały zespół musi potrafić grać defensywnie. I tak jak wszystkie te spotkania, e, które rozegraliśmy, rozegrali bardzo dobrze, tak dzisiaj była to istna katastrofa.
No cóż, myślę, że dzisiaj wygrała dyscyplina taktyczna, determinacja, nieustępliwość i to było, to było, to była przyczyna dzisiejszego sukcesu. Myślę, że strzelenie pięciu bramek najlepszej defensywie Ekstraklasy w tej chwili ma swoją wymowę. Myślę, że komentarz tu jest zbędny. Ja gratuluję chłopakom i, i, i przygotowujemy się do kolejnego spotkania bardzo ważnego dla nas i nie chcielibyśmy więcej gotowa- z- sprawić takich niespodzianek, z, jak to było z Lechią, dlatego się skupiamy na tych ostatnich dwóch meczach i, i, i zrobimy wszystko, żeby się odpowiednio do nich przygotować i, i odpowiednio je zakończyć. Dziękuję.
Dziękuję. Pytania?
Ja, trenerze, właśnie w kontekście tego, że trochę te wahania formy są, zapytam może trochę żartobliwie, czy postawiłby pan dzisiaj swoją wypłatę na to, że nie przegracie meczu, że nie stracicie punktów z Widzewem Łódź? Nie mówię o Pogoni, o Widzewie Łódź.
Ja myślę, że każdy trener stawia dużo więcej niż swoją wypłatę, bo, bo to jest nasza pasja, nasze życie i tak jak mówiłem ostatnio o tym staniu jedną nogą nad przepaścią, a, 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 a drugą w raju, także to jest cały czas, myślę, że to nie jest kwestia wypłaty. Ja mogę... Naprawdę pieniądze gdzieś tam są na, na dalszym planie i musi pan trochę lepiej sformułować pytanie.
Wobec powyższego formułuję następująco, czy jest pan pewien na podstawie tych doświadczeń z ostatnich dni, że Jagiellonia wygra zdecydowanie lub mniej zdecydowanie z Widzewem Łódź? Ciągle mówię o Widzewie.
No, biorąc pod uwagę ostatnie statystyki, co drugi mecz gramy dobrze, także wypada na Widzew.
Dziękuję.
Dziękuję.
Panie trenerze, pytanie, bo pięć bramek strzelonych oczywiście świetnie, ale dwie stracone i dwie stracone w niemalże identycznej sytuacji, czyli po, rzuty, po rzucie rożnym. Czy to pana nie niepokoi?
Na pewno jest to materiał dla mnie. Może trochę nas uśpiło to, że do tej pory nie traciliśmy w ogóle bramek ze stałych fragmentów gry, ale jak pokazuje życie, po dobrym meczu też trzeba być czujnym i, i, i cały czas to trzeba no jednak przypominać, kontrolować, doskonalić i na pewno w tym tygodniu na to zwrócimy uwagę, bo mamy drużynę, myślę, nie najniższą, jak, jak to uchodziło do niedawna i, i trochę, no, trochę zbyt łatwo, także to jest, można powiedzieć, wydaje się, że prosty sposób, żeby, żeby to wytrenować, żeby wytrenować, żeby to poprawić, także no jeśli tylko to do poprawki z tego meczu, to, to po, po analizie, jeśli dojdę do takiego wniosku, że jest tylko to do poprawki, to będę się z tego bardzo cieszył.
To co się stało w tej trzeciej minucie, bo, bo od tego się zaczęło całe nieszczęście, a, a, a później jak kostki domina rozsypaliście się przede wszystkim w obronie.
Hmm. No, no szybko straciliśmy tą bramkę. Nie wiadomo, co to było, do czego to zaliczyć, czy, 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 czy do strzału, czy do, czy do wrzutki, czy do czegoś. No, yy... no i straciliśmy tą bramkę, no i tak mówisz, no, no posypało się trochę, później straciliśmy drugą. Niby nadrobiliśmy na dwa jeden, jak schodziliśmy do szatni, mieliśmy pełne nadzieję jeszcze, że uda nam się odwrócić losy tego spotkania, aczkolwiek później nas szybko jeszcze skarcili i, i, no i to wyglądało jak wyglądało. No, dostaliśmy aż pięć bramek.
A masz do siebie, do siebie pretensje od tego pierwszego gola?
Szczerze to muszę przeanalizować, aczkolwiek, aczkolwiek na pewno mogłem się jakoś zachować lepiej, jakoś to lepiej przewidzieć, aczkolwiek chyba ta piłka dość dziwnie szła.
Ona dosyć długo leciała mimo wszystko.
Ona dość, dość dużo, długo leciała, tak jak mówisz, także, także no, no mam pretensje, mam do, do wszystkiego ale pretensje, no, pięć bramek straciliśmy, ale...
To był taki dziwny mecz, bo niby wy prowadziliście grę, ale Jagiellonia wykraczała, oni was kontrowali i strzelili bramki.
Ale a oni nas kontrowali i jeszcze tak, i strzelali, i strzelali bramki, no. Co można powiedzieć, no. Lepiej raz stracić te pięć bramek i stracić te trzy punkty, niż w każdym meczu na przykład byśmy mieli tracić po jednej bramce i przegrywać przez to mecze, no chociaż to żadne usprawiedliwienie nie jest, no mówię, no.
Dzisiaj chyba taka najgorsze.
Tragedia, no.
Tak zacznę. Rafał, czy tak to miało wyglądać?
Tak miało wyglądać. Mieliśmy wygrać z Wisłą i wygraliśmy.
Chodziło mi bardziej o pierwszą bramkę i twój strzał. Czy to było dośrodkowanie do Mateusza, czy jednak chciałeś zrobić psikusa Miśkiewiczowi?
Myślę, że to teraz chyba nie ma większego znaczenia, ale no, jeżeli mam być szczery, no to raczej to miało być dośrodkowanie.
Dobra, w takim układzie, Rafał, okazałe zwycięstwo, co dzisiaj pijemy?
Co mam pić? Wodę.
Czyli nie będziecie świętować tego okazałego zwycięstwa z Wisłą w jakiś szczególny sposób?
Na świętowanie przyjdzie jeszcze czas. Przed nami jeszcze dwa ważne mecze i trzeba przede wszystkim się na nich skupić, a nie na świętowaniu pojedynczych spotkań.
Jeżeli chodzi o te następne mecze, tak zażartował troszeczkę trener Stokowiec na konferencji prasowej, że biorąc pod uwagę to, że co dwa mecze gracie dobrze, co dwa trochę słabiej, to teraz będzie gorszy występ w Szczecinie i kolejna golada z Widzewem, czy jednak teraz pojedziecie na fali do Szczecina i się zrewanżujecie za to, co tutaj się stało na otwarcie sezonu?
To znaczy, no nie wiem, ciężko, wiesz, wychodzić w przeszłość, ale w przyszłość, ale myślę, że no jedziemy po to, żeby się przede wszystkim zrewanżować i no jednak pokazać, że potrafię przynajmniej kilka meczów z rzędu zagrać w dobrym stylu, a nie tylko pojedyncze wygrane, które oczywiście cieszą nas, ale nie do takiego stopnia, jakby to była jakaś seria.
Gdyby ktoś wam powiedział, że strzelicie krakowskiej Wiśle dzisiaj pięć bramek, biorąc pod uwagę to, że w poprzednich osiemnastu kolejkach ta straciła tylko jedenaście goli, to powiedzielibyście, żeby ten ktoś postukał się w głowę, czy jednak byście to wzięli, byliście tak mocni, czuliście się tak mocni, że uda wam się dzisiaj coś takiego zrobić?
Czy nie, na pewno wychodziliśmy z takiego założenia, że przede wszystkim interesują nas trzy punkty i yy, jakby styl i był bez, to znaczy może nie to, że bez znaczenia, ale schodził na drugi plan i czy wygrana jeden zero, czy, czy pięć dwa, czy choćby nawet było dziesięć osiem, no to tak samo smakuje, bo to są najważniejsze były w tym wypadku trzy punkty i wiadomo, że cieszymy się z bramek, w szczególności jeszcze z tego, że strzelamy to przeciwko Wiśle, i, ale no jak to się mówi, wszystko trwa dalej, jeszcze dwa mecze przed nami i skupiamy się przede wszystkim teraz na tym.
Mateusz ponownie od pierwszej minuty i chyba najlepszy mecz odkąd w Jagiellonii.
No na pewno najlepszy mecz pod względem skuteczności, bo zdobyłem dwie bramki i chociaż jakbym miał oceniać samą grę, to na pewno Moje subiektywne zdanie jest takie, że w Wiśle w Krakowie zagrałem lepsze spotkanie.
Dzisiaj mogłeś też pokusić się o hat-tricka.
No na pewno była jeszcze jedna dogodna sytuacja po podaniu Daniego, jednak uderzyłem nad poprzeczką, ale cieszmy się z tego, co jest. Rzeczywiście Wisła to najlepiej grający zespół w obronie, tak, w tym sezonie strzeliła łącznie z dzisiejszym, straciła łącznie z dzisiejszym meczem chyba szesnaście bramek, tak?
Tak.
Z czego my strzeliliśmy sześć, no to naprawdę trzeba się cieszyć.
Potrzebny był mecz taki jak z Lechią, żebyście zagrali tak jak dzisiaj?
Nie wiem, czy potrzebny, no ale rzeczywiście od dłuższego czasu jest mecz słabszy i mecz lepszy, tak? Ta gra w kratkę trochę męczy już nas samych i trochę męczy kibiców, dlatego musimy złapać i ustabilizować tą formę, żeby w kolejnych spotkaniach również pokusić się o zwycięstwa.
Trener Stokowiec na konferencji zażartował, że jest spokojny o mecz z Widzewem, bo wygrywacie co drugi.
No rzeczywiście, można by tak powiedzieć, taka jest zależność w tym przypadku, no ale mam nadzieję, że nie tylko z Widzewem, ale nawet w tym najbliższym spotkaniu z Pogonią Szczecin powalczymy o zwycięstwo i, i to nam się uda.
A pamiętacie, jak jeszcze się jeździ na wyjazdy? Bo już dawno chyba nie jeździliście.
No rzeczywiście, no, początek sezonu to był wyjazd za wyjazdem, dlatego teraz możemy troszeczkę odpocząć, ale do Szczecina to chyba jest jeden z najdłuższych wyjazdów, tak? No.
Jeżeli chodzi o te dwie bramki, no i bardzo dobry występ, to upatrujesz w tym początek dłuższej serii?
No mam nadzieję, że ta seria przyjdzie. No, prawo serii zawsze jest, tak? I, i rzeczywiście w kolejnych spotkaniach chciałbym dać dowód na to, że jestem wartościowym piłkarzem, yy, który potrafi strzelać bramki i w ten sposób daje zespołowi jakieś korzyści.
Biorąc pod uwagę to, że to właśnie z Pogonią na otwarcie tutaj stadionu przy Słonecznej przegraliście ten mecz dwa do trzech, czy teraz idziecie tam dodatkowo umotywowani tym, żeby w jakiś sposób odrobić, bądź zmazać troszeczkę tą, tamtą, tamtą porażkę, choć po dobrej grze?
To znaczy myślę, że nie możemy rozpatrywać w tych kategoriach. Na pewno y, będziemy chcieli zwyciężyć to spotkanie, a gdzieś te, co było zupełnie wcześniej, trzeba odciąć i skoncentrować się na tych nadchodzących dziewięćdziesięciu minutach.
Sponsorem JagaTV jest Barter S A, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Barter. Tankuj z nami.